Cześć, cześć. Jak to jest z tymi zarobkami pomiędzy kobietami a mężczyznami? Czyli jak wygląda pay gap tutaj w szczególności w branży I T, a w szczególności w roli analityka biznesowego? Jako że od kilku lat prowadzone są na blogu Analiza I T badania kompetencji i zarobków analityków biznesowych, no to mamy ten temat chociaż częściowo rozpracowany. W tym roku robimy kolejny krok, żeby dowiedzieć się więcej. Natomiast czy pay gap pomiędzy kobietami i mężczyznami w analizie biznesowej istnieje? Jak duże to zjawisko ma wymiary? No to właśnie o tym w tym odcinku zapraszam. Badanie kompetencji, zarobków i kompetencji analityków biznesowych jest robione już od paru edycji, od około pięciu lat, z pewną przerwą pomiędzy. W każdym razie pięć edycji mamy już za sobą. Teraz właśnie odbywa się edycja dwa tysiące dwudziesta druga. No i między innymi czynnikami, które wpływają na to, ile zarabia analityk biznesowy. Jak się okazało, kiedy zebraliśmy top dziesięć takich czynników, co najbardziej wpływa na zarobki analityka biznesowego, no to okazywało się, że w tym top dziesięć czynników bycie kobietą rzeczywiście pojawia się jako czynnik wpływający na to, że ktoś zarabia mniej, a bycie mężczyzną powoduje, że ktoś zarabia więcej. No i jest to pewien fakt, ale teraz jak go rozumieć, jak go zinterpretować. W dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy było to, robione to badanie zarobków i kompetencji, no to tam rzeczywiście wzięliśmy pod uwagę tych dziesięć czynników i bycie kobietą czy mężczyzną, czyli płeć, była czwartym z dziesięciu czynników wpływających na to, ile ktoś zarabia. Czyli no, taki dość znaczący. Nawet bardziej znaczący niż inne umiejętności, które w ogóle się pojawiały w tym zestawieniu, jak znajomość technik czy narzędzi. Czyli bycie mężczyzną bardziej determinowało, że będziesz zarabiał więcej, niż to, jakie rzeczywiście masz umiejętności. No taki dość ciekawy wniosek, jaki powstał w, w tym badaniu dwa tysiące osiemnastym. Natomiast kiedy kolejna edycja badania była przeprowadzana w dwa tysiące jedenastym roku, to co się okazało? Płeć zostaje w top dziesięć czynników wpływających na wysokość zarobków, natomiast jest to czynnik, który spada z miejsca czwartego na miejsce dziewiąte, czyli nadal bycie mężczyzną wpływa na wyższe zarobki, natomiast czynnik ten traci na sile, czyli nie jest już na czwartym miejscu, a pojawia się w zestawieniu na miejscu dziewiątym, czyli jego siła jakby maleje. No takie znowu ciekawe, ciekawe zjawisko, które możemy obserwować na przestrzeni lat, jakie tutaj widzimy. Co mogło się stać przez ten czas? Co ciekawe, kiedy ten czynnik spadł na miejsce dziewiąte, no to w końcu było tak, że inne czynniki takie jak zakres obowiązków czy czy to jakie mamy umiejętności w zakresie znajomości technik czy konkretnych narzędzi, no to było już jednak bardziej decydujące niż to, jakiej jesteś płci. Co się stało pomiędzy tymi czterema latami, kiedy zaczęliśmy się dalej zagłębiać w tę rolę analityka biznesowego i płci i zarobków, jakie tutaj są z tym związane? Być może, nie wiemy, co dokładnie to spowodowało, ale być może było tak, że z czasem, kiedy te raporty zarobków gdzieś tam wśród tych osób, które później też biorą udział w, w badaniu, może to wpływa na to, że idziecie z takim raportem i mówicie, słuchajcie, ale tutaj koledzy zarabiają tyle, to czemu ja zarabiam mniej? Do tej pory nie mieliśmy tyle okazji może rozmawiać otwarcie o pieniądzach, może nie mamy takiej kultury, czy mamy wręcz tak przykazane w firmie, żeby o zarobkach nie rozmawiać, więc czasami też nam brakuje punktu odniesienia, takiego porównania, ile zarabiają inni. Być może z czasem, kiedy ta wiedza staje się coraz bardziej powszechna, popularna, kiedy mamy takie źródła, żeby sprawdzić nie tylko, jak wygląda, wyglądają zarobki ogólnie w Polsce, czy ogólnie w branży I T, ale bardzo konkretnie w roli analityka biznesowego, być może to też wpływa na to, że te zarobki się bardziej wyrównują. No to już pytanie do Was. Jest to tylko hipoteza nie, niepotwierdzona. Nie wiemy, co dokładnie to powoduje. Może być też tak, że tutaj ten nasz zawód analityka biznesowego robi się coraz bardziej popularny, więc też mamy coraz więcej osób, które gdzieś sięgają po te wyższe stanowiska, no ale to sięgają zarówno mężczyźni, jak i kobiety, więc tutaj też to się powinno wyrównywać. Natomiast to, co sprawdziliśmy, Kiedy się pojawiły te wyniki w dwa tysiące osiemnastym roku, to od razu pojawiło się też wiele komentarzy. A to na pewno dlatego, że i tutaj wiele hipotez z Waszych stron też wypłynęło. No i jedno, jedno z takich przekonań, dlaczego tak jest, no to czasami niektóre kobiety powtarzają, że to dlatego, że panowie nie dają tutaj na przykład wyższych wynagrodzeń, panowie szefowie nie dają wyższych wynagrodzeń kobietom, albo że z jakichś względów to, to jest w tę stronę. Natomiast panowie często podnosili taki temat, że po prostu to wynika z tego, że panie rzadziej sięgają po bardziej ambitne stanowiska, czy na przykład nie przechodzą na B dwa B tak chętnie jak panowie, co też forma zatrudnienia miała rzeczywiście jeszcze bardziej znaczący wpływ na, na wysokość zarobków, więc takie tutaj hipotezy ze strony panów się pojawiały, a także po prostu wyjaśnienie, że po prostu kobiety zarabiają mniej z tego względu, że mimo tego, że na przykład mają dziesięć lat stażu w tej pracy, no to jednak te, te dziesięć lat nie były w pełni przepracowane przez to, że na przykład ktoś był na urlopie macierzyńskim, wychowawczym, czy tutaj przed, przed urodzeniem dziecka. No i po prostu ten czas taki faktyczny, przepracowany jest jednak nieco krótszy. To była kolejna hipoteza, która gdzieś tam po stronie panów się pojawiła. Do czego tutaj doszliśmy z kolejnymi edycjami tego badania? No to Sprawdziliśmy, jak się mają różne czynniki do tego, że rzeczywiście kobiety zarabiają mniej niż panowie. No i okazało się, że nie koreluje to tutaj z wiekiem, czy właśnie z poziomem wykształcenia, czy z, z formą zatrudnienia, więc pomimo tego, że sprawdziliśmy niezależnie te czynniki, no to oczywiście forma zatrudnienia ma bardzo duży wpływ i była jeszcze wyżej tutaj na tej liście czynników wpływających, natomiast bycie kobietą niezależnie od tego, czy taka forma, czy inna, nadal miało znaczenie i nadal to znaczenie było takie bardzo silne. Moje osobiste zdanie na ten temat jest też takie, że warto by było się może też zastanowić nad tym, jak my podchodzimy jako kobiety do, do negocjowania zarobków, bo być może, i tu jest kolejna hipoteza do sprawdzenia, jest tak, że po prostu panowie mają wyższe oczekiwania, no i osoby, które zatrudniają, są albo skłonni bardziej je spełnić, albo po prostu y, nawet jeśli obniżają nieco ten poziom, y, z jakim panów zatrudniają, no to i tak jest to poziom wyższy niż na przykład y, kobieta, która ma niższe oczekiwania finansowe i tutaj takie oczekiwania przedstawia i jest z tymi oczekiwaniami albo akceptowana, albo też nieco ta cena jest zbijana, ale to nadal po prostu pan wyszedł z wyższym poziomem oczekiwań. To jest moja osobista <laughs> hipoteza, niepotwierdzona jeszcze tutaj wynikami. Natomiast co jeszcze tutaj wiemy z badania? No właśnie, sprawdzaliśmy właśnie tutaj, jak to wygląda pod względem płci i rzeczywiście panie tutaj pojawiały się takie, które mimo tego, że były w tym samym wieku co panowie, to jednak rzadziej miały tę formę zatrudnienia B dwa B, ale mówię, to i tak jest osobny czynnik, który nie przekłada się wprost. Oprócz tego, że B dwa B lub umowa o pracę, to i tak ta rola kobiety, w sensie ta, ta, ta płeć kobieca rzeczywiście też tam wpływała na to, że i tak pomimo tych form były niższe zarobki, ale też widać było, że panie rzadziej sięgały po te wyższe stanowiska, czyli rzadziej były czy seniorkami, czy liderkami, czy niezależnymi konsultantkami, no to rzadziej po prostu panie sięgały po, po te takie wyższe stanowiska, czy po prostu rzadziej to w badaniu wychodziło, że, że panie są również na takich stanowiskach, więc to pewna taka też było widać pewien wpływ tego, tego czynnika, ale też to, co zbadaliśmy w ostatnim, w ostatniej edycji, czyli w edycji dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no to pewność siebie. Tutaj też bardzo fajna propozycja padła po takich konsultacjach, co jeszcze powinniśmy albo co jeszcze warto by było sprawdzić tutaj, jeśli chodzi o to badanie zarobków, i ktoś podsunął pomysł, sprawdźmy pewność siebie, czy ta pewność siebie w pewien sposób też tutaj nie koreluje z zarobkami. Okazało się, że tak. Pewność siebie, jak czujesz się pewnie w kontekście analizy biznesowej, ten czynnik wpadł na top dziesięć czynników, czyli rzeczywiście miał spore znaczenie. I tutaj panie, jak się okazywało, zaznaczały nieco niżej, czyli są nieco mniej pewne siebie, wskazywały ten, tę liczbę w skali pewności siebie nieco niższą niż panowie, więc to też miało pewien, tutaj pewien wpływ. Natomiast Jest to znowu pewien czynnik ogólny, czyli ostatnio czytając, czytając podręcznik akademicki od psychologii, też natknęłam się na, na takie opracowanie, na takie badanie, gdzie patrzono na pewność siebie w zależności od płci. I to jest po prostu niezależnie od tego, że jesteśmy analitykami biznesowymi, czy pracujemy w branży I T, czy, czy w Polsce, takie też, takie też schematy się powielają, że panie zazwyczaj są nieco mniej pewne siebie niż panowie. No i to, to też tak wychodziło właśnie w tych ogólnych badaniach, które już tutaj były prowadzone niezależnie od, od stanowiska. Natomiast co w tym roku dodatkowo będziemy sprawdzać w badaniu zarobków i kompetencji analityków dwa tysiące dwudziestego drugiego? Teraz jeszcze dodatkowo sprawdzimy tę hipotezę, jak to jest z tymi urlopami macierzyńskimi, wychowawczymi, czy, czy właśnie z tym czasem, kiedy przygotowujemy się do przyjęcia dziecka do naszej rodziny. No to w tym badaniu pojawiło się takie pytanie, czy i, i jak długo, ile, ile tutaj miesięcy spędziłaś, czy spędziłeś na to, żeby poświęcić dziecku, czyli nie pracowałeś w tym momencie w pracy. No i sprawdzimy teraz, czy to ma znaczenie i jakie to ma znaczenie, czy to się jakoś przekłada na zarobki, więc właśnie ten, ten czas poświęcony dzieciom i nie spędzany w pracy, ale też dodaliśmy pytanie o te takie zachowania związane z negocjacjami, czyli jak jesteś twardym negocjatorem i jak twardo tutaj stawiasz swoje, swoje racje, czyli jaki poziom zarobków chciałbyś mieć i co, jak tutaj podchodzisz do tego, jak wychodzisz z tą propozycją i w jaki sposób też reagujesz, jeśli to nie jest gdzieś tam pozytywnie przyjmowane po drugiej stronie. Takie pytanie również się pojawiło w tej edycji. No i zobaczymy, jak tutaj, co pokażą nam wyniki, jakie, czy, czy tutaj znajdziemy jakieś powiązanie. Więc tyle w temacie takich porówn- takiego porównania zarobków pomiędzy kobietami a mężczyznami w analizie biznesowej. Rzeczywiście ta różnica występuje, rzeczywiście jest, płeć jest jednym z ważniejszych czynników, które wpływa na zarobki, natomiast i powoduje to różnicę na poziomie kilkuset, czy nawet w tych najwyższych poziomach zarobków może to przekraczać tysiące złotych. Natomiast jak widać, ten czynnik maleje, jego siła wpływu maleje, jest coraz mniej to istotne, coraz na wyższe, na wyższe pozycje w tym rankingu czynników wchodzą inne elementy, inne czynniki, więc ta płeć jednak traci na znaczeniu. A co dokładnie jeszcze powoduje te różnice? Mam nadzieję, że w kolejnej edycji, w tej dwa tysiące dwudziestego drugiego, dowiemy się dzięki dodatkowym pytaniom, dowiemy się jeszcze więcej na temat źródła pochodzenia, czy, czy może zrozumiemy lepiej tę różnicę, która tutaj występuje. Jeśli jeszcze nie brałeś udziału w badaniu zarobków i kompetencji analityków biznesowych dwa tysiące dwudziestego drugiego, to serdecznie Cię zapraszam. Mamy w tym momencie już jakieś sto pięćdziesiąt odpowiedzi. E, niedawno zaczęliśmy tutaj zbierać je, ale mam nadzieję, że w tym roku dojdziemy przynajmniej do poziomu, jaki mieliśmy rok temu, czyli pięćset czterdzieści jeden odpowiedzi. Może w tym roku dojdziemy do sześciuset. Zapraszam Cię do tego, żebyś wziął udział w tym badaniu, ale także żebyś zaprosił swoich kolegów, swoje koleżanki, no bo dzięki temu, po pierwsze, nikt nie będzie musiał, e, mówić wprost o wysokości swoich zarobków, ale dzięki temu, że weźmiemy udział w takim badaniu, to będziemy mieli również, e, statystyki, będziemy mieli wgląd w to, jak ogólnie wyglądają zarobki na Twoim poziomie stanowiska, w Twoim mieście, e, z Twoją specjalnością, swoją, z Twoją formą zatrudnienia i tak dalej. Im więcej osób weźmie udział w tym badaniu, tym bardziej rzetelne będą wnioski konkretnie dla Ciebie. Nawet jeśli mamy kilkaset osób w badaniu, no to i tak, Ty pracujesz w określonym mieście, w określonej firmie, w określonym, e, tutaj, w określonej formie zatrudnienia, więc musimy mieć rzeczywiście dużo tych osób, żeby mieć rzetelne wnioski dla Twojej konkretnie sytuacji. Więc zapraszam Cię do wzięcia udziału w badaniu zarobków i widzimy się już niebawem w kolejnych tematach związanych z zarobkami, z rozwojem kariery, ze stanowiskiem analityka biznesowego, ale także mam nadzieję, że za jakiś czas, kiedy już to ta edycja dwa tysiące dwudziesta druga będzie podsumowana, to mam nadzieję, że i w tym temacie, czyli porównania zarobków kobiet i mężczyzn w analizie biznesowej, spotkamy się raz jeszcze, tym razem z dodatkowymi informacjami, z dodatkową wiedzą na ten temat. Dzięki i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!